Cześć, z tej strony Natalia i witam was w kolejnym vlogu na moim kanale, który w końcu nagrywamy z naszego domu. Nie było nas tutaj chyba ponad tydzień, albo prawie tydzień.
Nie, tydzień aż nie, ale no widzowie, cały weekend byliśmy w Łodzi, był to mega intensywny.
Cały weekend my, Karol, wyjechaliśmy we wtorek albo w poniedziałek.
Serio?
No tak.
Aha, no dobra, to widzowie, cały weekend plus jeszcze kilka dni byliśmy w Łodzi. No to był mega intensywny weekend, chyba taki najbardziej intensywny w tym roku, co naszym?
Weźcie, nic nie mówcie, ja mam tak połamane plecy, że jedyne o czym marzę to jakiś masaż, albo najlepiej to wskoczymy do takiego jacuzzi z ciepłą wodą.
No, Natalia...
Żeby tak mówię, właśnie mogliśmy iść na basen, Karol.
<laughs> Mogliśmy, ale widzowie, no ogólnie, żebyście nie pomyśleli, my jesteśmy mega zadowoleni po tym weekendzie. Było tyle zamówień, że, że szok, ale no tak fizycznie zapitalaliśmy, że no po prostu musimy teraz, wiecie, odpocząć trochę.
Tak. Nie dosyć, że jesteśmy zadowoleni po weekendzie i po otwarciu naszego sklepu, to nadal jesteśmy zadowoleni, bo dostajemy od was mnóstwo wiadomości i zdjęć, jak otwieracie te paczki.
No właśnie.
I mówicie, że wam się podobają, więc to jest dla nas najważniejsze.
Tak, bo dopiero tak naprawdę dwa dni temu, nie? Zaczęliście wysyłać nam paczki, że do was dochodzą, piszecie, że jest super, że jesteście mega zadowoleni, więc no jak czytamy to, to wiemy, że warto było siedzieć kilka dni z rzędu do trzeciej, czwartej w magazynie.
Ale Karol, ostatnie dwa filmy były w pełni poświęcone naszemu sklepowi, więc czas może troszeczkę się od tego oderwać, chociaż nie do końca, bo dla tych, którzy są zainteresowani naszym sklepem, na koniec przedpremierowo pokażemy może kilka nowości, które niedługo będą.
No dobra, to, to zróbmy to w trakcie filmu jakoś później, żeby tak. ciągle nie mówić o sklepie, bo dwa poprzednie filmy faktycznie były w pełni poświęcone. No to co robimy, Natalia?
Co robimy? Po pierwsze idziemy do Maka. Jest świąteczna rzecz, rozumiesz? Świąteczne
Wiem, Natalia, mi już mówiłaś o tym, ja, ja już o tym wiem, widzowie chyba jeszcze nie wiedzą, bo to kiedy się pojawiło, dzisiaj czy wczoraj?
Właśnie nie wiem, mi się wydaje, że to dzisiaj dopiero się pojawiło, ale nie mam stuprocentowej pewności.
Okej, dobra, no tak czy inaczej jest to świąteczna nowość, którą no dzisiaj oczywiście przetestujemy.
Poza tym ostatnio w Łodzi próbowaliśmy pojechać do Parku Świateł, ale niestety nam się to nie udało i w Trójmieście, Karol, też jest Park Świateł, więc stwierdziłam, że możemy tam jechać.
Dobra, Natalia, zobaczymy, czy tym razem się uda, tylko pojedźmy szybciej, nie? Niż o dwudziestej pierwszej czterdzieści osiem.
Właśnie wydaje mi się, że Karol, powinniśmy od tego zacząć.
No dobra, możemy tak zrobić w sumie.
Ale widzowie, chciałam wam podziękować za trzysta tysięcy subów, które udało wam się wbić na moim kanale. Nie dosyć, że tutaj otwarcie sklepu, tutaj suby wbite, więc...
Tak, bo to było w, ty w tym samym momencie, jak otwieraliśmy sklep, to widzowie praktycznie dobili trzysta tysięcy, więc Natalia jest grubo, jeszcze nie minął rok, odkąd masz kanał, a już trzysta koła.
Więc dziękuję wam bardzo, ale jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie to zróbcie, bo do końca roku lecimy po trzysta dwadzieścia tysięcy subów.
Oj, może być ciężko, chociaż widzowie, patrząc na to, co robicie, jest szansa, że się uda.
Zostawiajcie łapkę w górę, a my, Karol, się zbieramy i jedziemy. Słuchajcie, zbieraliśmy się już do wyjścia i odpaliliśmy sobie pogodę i zobaczyliśmy, że w Gdańsku aktualnie są trzy stopnie, ale to jeszcze nic, bo spójrzcie, co będzie w kolejne dni. Zima idzie, w sobotę, Karol, ma padać śnieg.
Co?
Minus cztery w nocy!
Ja jestem w szoku, nie? Ja czułem, że jest zimno, ale nie myślałem, że aż tak. W ogóle, Natalia, w niedzielę ma być minus jeden w dzień, bo w nocy...
Serio w dzień?
Tak, w nocy od jutra już będzie minus dwa, potem minus cztery cały weekend. I całe szczęście, że w piątek mamy zmianę opon, bo my dalej jesteśmy na letnich, nie?
Ja nie chcę zimy, Boże, jestem chyba ciepłolubna, serio, jak dzisiaj chodziliśmy na zewnątrz, to mi było tak zimno, ale nie wiedziałam, że jest aż tak chłodno, a będzie jeszcze zimniej.
Natalia, ja nie jestem gotowy na zimę. Ja nie mam butów zimowych. Kurtkę co prawda mam, ale tak szczerze...
Kurtki masz dwie!
No dobra, kurtki mam dwie, ale z butami mam problem, więc <laughs> ja się muszę przygotować, bo ja nie myślałem, że zima będzie już w listopadzie.
No dobra, my jesteśmy już w samochodzie, jedziemy najpierw do tego parku świateł, bo okazało się, że on jest otwarty do godziny dwudziestej, więc pewnie wchodzić można do dziewiętnastej.
A mamy już prawie osiemnastą, a zanim tam dojdziemy, to trochę minie. Ale w ogóle powiem wam, że tak mnie denerwuje ta grzywka, bo ona w rzeczywistości jeszcze wygląda całkiem spoko, nie?
Nie grzywka, to już nie grzywka, tak? Jak, jak to jest?
No, no jeszcze trochę grzywka, ale ona na kamerze wygląda beznadziejnie. Jak w rzeczywistości jest całkiem okej, tak na kamerze po prostu wygląda tragicznie. Nie wiem, jak ją już układać.
No ona ci do oczu wchodzi, nie?
Tak! Czasami nawet pojawiają się od was komentarze, że ta grzywka wchodzi mi do oczu, ale ja nie mam co z nią zrobić. Zobaczcie, ja już ją układam tak na bok. Jest trochę lepiej, ale no jeszcze trochę zanim będzie dłuższa.
Całe szczęście, panowie, że my nie mamy takich problemów. Nie, całe życie to sama fryzura, ewentualnie...
Nie, wam się zakola większe robią.
Musiałaś, tak?
No dobra, słuchajcie, podjeżdżamy na miejsce. Myśleliśmy, że będzie średnio, ale z daleka wygląda to mocno. Są normalnie takie ściany z lampeczek.
Ty.
Zaraz oczywiście pokażemy wam to z bliska, tylko musimy gdzieś zaparkować. Auto zaparkowane, jesteśmy obok wejścia. W ogóle nie dosyć, że jest zimno, to jeszcze strasznie wieje, ale idziemy do środka.
Ile, Natalia? trzydzieści trzy złote za osobę?
Dobrze, że jesteśmy w tygodniu, to jest taniej.
Ty, no właśnie, faktycznie, nie ma jakiejś zniżki dla byłych studentów albo takiego, nie, jesteśmy za starzy, no.
<laughs> Jesteśmy już za starzy, Karol. Jesteśmy już w środku i chcieliśmy dla was nagrać takie super przebitki, ale niestety od tych lampeczek kamera głupieje. Ale co w ogóle jeszcze jest zabawne, przed chwilą mijaliśmy pana, który szedł w krótkich spodenkach, rozumiecie to?
Ja, widzowie, ja nie dowierzałem.
W szalikach, każdy tak idzie.
Ale on miał kurtkę zimową i krótkie spodenki i to kurtkę miał z North Face'a, to była taka porządna kurtka, nie to, że wiesz, kogoś nie stać.
Nie było tak, że biegał i przyszedł, tylko normalnie był ubrany w krótkie spodenki.
Tak. Hit, dobra, nieważne, Natalia, idziemy pokazać, musimy widzowie tak bez slow motion, bo inaczej kamera głupieje.
Cały czas chodzimy po tym parku i w ogóle jest taki super tunel świetlny.
Patrzcie na to.
On w ogóle ma kolory takie jakby tęczy.
Ale patrzcie, uwaga, wchodzimy do środka, ty, jak będzie tutaj śnieg, to będzie mega miejsce pod fotki jakieś, nie? Na Insta.
No, będziemy chcieli tutaj przyjechać jeszcze raz na pewno.
Tak.
Tylko jak będzie śnieg, to będzie tutaj milion ludzi na pewno.
No to prawda, widzowie, dzisiaj jesteśmy w środku tygodnia, jest puściutko, ale cześć, co tu się dzieje w weekend, Natalia, masakra musi być. Tak szczerze mówiąc, średnio chciało mi się tutaj, widzowie, jechać, bo myślałem, że to jest dużo mniejsza, to jest, Natalia, ogromne, to jest tyle tych wszystkich, wiesz, światełek różnych, no właśnie, różnych konstrukcji, że szok, a my dopiero tak naprawdę wchodzimy tam, gdzie to wszystko jest zgromadzone.
My dopiero wchodzimy do tej głównej części. Tutaj w weekendy są pokazy laserowe nawet, zobacz.
Serio?
Ale tylko w weekendy.
No faktycznie, także widzowie, laserów nie będzie, ale, ale patrzcie, jak to tutaj wygląda, ty, no kozacko jest zrobione, dobra, Natalia, chodźmy się przejść i zaraz serio musimy <laughs> zwijać, bo mi zimno.
Tutaj w ogóle też mamy choinkę, która gra i zmienia kolory.
Ale kozak!
Też mega ładna, no.
Ty, mega fajnie zrobione.
Bardzo mi się tutaj podoba.
Ty, ona do rytmu gra!
Do każdej piosenki inne światełka są.
Patrz, nie wiem tylko, czy Natalia możemy tu puszczać, więc dobra, idziemy dalej.
No i moi drodzy, doszliśmy na sam koniec, było mega ładnie. Jeżeli będziecie w Trójmieście, to polecam wam tutaj przyjść, bo serio jest bardzo fajnie.
Tylko że zimno, ubierzcie się ciepło, bo, bo zmarzliśmy jak nie wiem.
Jakaś herbatka albo kawka.
Gdzie?
Yy, Costa Coffee w Klifie?
O, dobra, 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 dobra. Dobra, wróciliśmy do samochodu i aż mi się ciężko mówi, to jest tak zmarzłem, że aż seplenie.
No, aż tak w buzie, nie?
Jest masakra.
Za bardzo.
Niby są cztery stopnie, to jest niemożliwe, odczuwalne.
Wieje tutaj strasznie, bo tutaj jest morze obok.
No, odczuwalne to jest chyba z minus pięć jakieś i... Natalia, nie jestem gotowy na zimę, nie? Ja się muszę psychicznie jakoś z tym pogodzić.
Musimy wyjechać do ciepłych krajów.
Oczywiście, koniecznie. Ja proponuję najpierw wyjechać stąd i pojechać do galerii, żeby wypić coś ciepłego.
Jesteśmy już w galerii, ale w ogóle poszliśmy do Costy i było tyle ludzi, że nie było gdzie usiąść, więc stwierdziliśmy, że chwilę pochodzimy sobie po sklepach I dopiero pójdziemy tam na kawę i jest w ogóle piernikowe latte.
No, ja mam taką ochotę, Natalia, ale no nie było gdzie usiąść, widzowie, więc nawet byśmy nie mieli jak nagrać tego, żeby nikogo w tle nie było.
Więc teraz sobie chwilę pochodzimy i Karol może iść do Half Price'a po gadżety do zdjęć na Sweet Planet.
A, bez kitu.
Są jakieś, albo w Empiku też mogą być takie rzeczy fajne.
Wiesz, gdzie by były? W Action by były chyba.
Action by były, możemy po drodze zajechać.
No dobra, ale widzowie ogólnie, jak widzicie, na nasz profil na Sweet Planet wrzucamy takie oto, czekajcie, uwaga, mega instagramowe foteczki, ale <laughs> potrzebujemy do nich więcej gadżetów, bo kupiliśmy jakieś brystole, takie różne, o, kostki lodu sztuczne, pianki w ogóle, ale no, no właśnie, musimy iść kupić jeszcze coś innego.
Jakieś pianki, ale mamy tego za mało zdecydowanie. Wyszliśmy do Half Price'a i są świąteczne sweterki i Karol, ty rok temu szukałeś do vlogmasów i nigdzie nie było.
No właśnie, bo już było za późno.
Może to już czas.
Kurde, no teraz <laughs> tak z kolei za szybko chyba trochę. Chociaż nie, ten, nie, ten mi się podoba, ten czerwony lepszy.
Ale fajne są.
Nie, no to, to są chyba damskie, tak, by the way, więc <laughs> trochę, trochę fail.
Okej, to idziemy dalej. Niestety przeszliśmy cały sklep i nie ma rzeczy do naszych zdjęć, chociaż rzeczy fajnych jest pełno. Mi się na przykład podobają te bombki, ale nie pasują nam kolorystycznie, chociaż my mamy złoto-czarną choinkę.
Właśnie. A to my w tym roku taką samą będziemy mieli, jak, jak w tamtym?
Tak, to nie będziemy nowych bombek kupowali co roku.
Okej, dobra. Tak szczerze nie, nie mam pojęcia, jak wyglądała nasza choinka w tamtym roku, ale...
Nie no, Karol, weź mnie nie załamuj.
Wiem już, już wiem.
Bombka minionka.
Super, Natalia. Pasowałby tak, jak po prostu świni siodło.
Jesteśmy jeszcze w Empiku i udało nam się znaleźć kilka fajnych gadżetów. Mamy takie kulki a la śnieg, mamy takie złote gwiazdki i do tego płatki śniegu białe.
Elegancko, Natalia. Jak to ładnie ułożymy na zdjęciu, to będzie kozacko wyglądało.
Było to będzie fajnie wyglądało.
Ty! I wiem co jeszcze. Sztuczny śnieg, Natalia. Czaisz, jak to na zdjęciu będzie wyglądało?
Ej, dobra, bierzemy to.
Tylko nie wiem, ale nie wiem, czy nie zepsułem sobie tym y, naszych tych podkładek kolorowych.
Najwyżej kupimy nowe, bierzemy.
Dobra, bierzemy, no. No dobra, gadżety kupione i Natalia, czy możemy w końcu iść do tej kosty, bo ja już mam takiego smaka na tą kawę od ogrodu.
Znaczy, ja bym chciała pójść, ale nie wiem, czy będzie miejsce, żeby usiąść.
Ach. Musi być, widzę, jakieś miejsce.
Pewnie jest tak dużo ludzi, bo każdy tutaj przychodzi po tym parku się nagrzać.
Bez kitu jest tak, nie, każdy przychodzi, bo jest po prostu mega zimno na dworze i chce się, chce wypić coś ciepłego, ale idziemy i zobaczymy, jak to piernikowe latte będzie smakowało.
W środku nadal było całkiem sporo ludzi, więc stwierdziliśmy, że weźmiemy sobie na wynos i wzięliśmy piernikowe latte i zobaczcie, jakiego piernikowego gostka dostaliśmy.
Potworka jakiegoś, no. Dobry gostek piernikowy.
Mhm.
Daj mi pół. Mmm, mega dobry.
Mega dobry, no.
Nasze latte wygląda tak, ty, to jest złoto, czy mi się wydaje?
Właśnie takie jakby ala złotko, coś takie pływające.
Czaisz, dostaliśmy zjadanym złotem, mo <laughs> może kawę?
Piernika nie czuję.
No piernik ty miałeś na górze, to tylko chyba o to chodzi, czy nie?
No nie no, chyba w smaku jest piernikowe.
Nie no, a może, nie wiem, spróbuj, wydaje mi się, że może nie być.
Chyba jest w smaku piernikowe delikatnie, albo po tym pierniku mam smak piernikowy.
No właśnie, może o to chodzi, że jesz piernika i popijasz, nie? I wtedy masz piernikowe latte. Mmm, mega dobra.
Ma chyba taki posmak, czy nie?
Nie, chyba nie. Wydaje mi się, że może delikatnie, nie wiem. Ciężko powiedzieć, widzowie. Dajcie znać, jak wiecie, czy to ma w środku jakiś smak piernikowy, czy to chodzi tylko o tego piernika, który był u góry. By the way, widzowie, właśnie gdy nagrywamy ten film, Polska gra z Chile i powiem wam, że już abstrahując od tego meczu, jakoś totalnie nie czuję mundialu w tym roku. Mundial zaczyna się dosłownie zaraz, a ja nie wiem, w ogóle na to nie czekam, w ogóle się tym nie jaram, w ogóle jakoś cicho o tym jest, nie, Natalia?
Cicho jest. Tak szczerze mówiąc, to ja o mundialu słyszałam dwie rzeczy. Jedno, że ma wyjść dokument na Netflixie o tym, jak to wygląda korupcja w fifie, a drugi, że przypłynęły specjalne statki Pasażerskie, żeby ludzie mieli gdzie spać na mundialu.
No tak, to też słyszałem, ale nie wiem, jakoś tak nie ma w ogóle atmosfery, nie ma, wy zawsze były w tych, w y, takich dużych sklepach, nie wiem, szaliki, piłki, koszulki, a teraz nie ma, nie?
Może nikt nie wierzy w naszą polską reprezentację już.
Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Jak myślisz, Natalia, wyjdziemy z grupy?
Myślę, że nie, ale trzymam kciuki, żeby się udało. Mieliśmy jechać do Action i mieliśmy jechać do Maka, ale po drodze wpadliśmy na pomysł, że przyjedziemy do Tediego, bo tam podobno jest dużo takich artykułów biurowych, domowych, a my w sumie nigdy tutaj nie byliśmy.
No właśnie, bo...
Raz chyba, tylko jak szukaliśmy jakichś ramek, to tak szybko przebiegliśmy.
Tak jest, a to jest coś jak a la Kik właśnie, o, który jest tutaj, a la Action, a la Pepco, nie?
Tak, to wszystko takie pomieszane chyba.
Dobra, idziemy zobaczyć, widzowie, czy Teddy robi wrażenie, ale tak szczerze strasznie mi się nie podoba ich logo, takie tandetne, mogliby jakieś lepsze zrobić, ale zobaczymy. Ja, słuchajcie, jeszcze zdążyliśmy wejść, a tutaj już Natalia coś znalazła. O, ale kozak! Dobra, widzowie, jednak Teddy top chyba, bierzemy.
Jesteśmy, widzowie, w jakiejś kopalni pierdół.
Ty, Natalia, ten Teddy to jest serio jakiś, w ogóle jaki wielki jest ten sklep, ja jestem w szoku.
Ja jestem w szoku, ile jest tych gadżetów świątecznych. Tutaj jest wszystko w gadżetach świątecznych. Ale to nie są bombki czy takie rzeczy, to są po prostu gadżety.
Ej. Tak, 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 to jest gadżety idealnie, Natalia, pod zdjęcia Sweet Planet, czy w ogóle pod zdjęcia, czy coś, super.
Ładne. Będziemy tutaj musieli, Karol, przed świętami koniecznie przyjechać.
Oj, widzowie, czuję, że nowy ulubiony sklep Natix, nie? To będzie...
Na Vlogmasach na pewno.
<laughs> Na Vlogmasach. Powiem wam szczerze, że jestem w szoku, nie? Logo mają beznadziejne, ale sklep jest kozacki.
Mój nowy, ulubiony sklep.
Natalii nowy ulubiony sklep, ta Natalia już, widzowie, jest ten, już, już straciliśmy Natalię, dobre pół godzinki na pewno tutaj spędzimy, ale tu jest kopalnia perełek.
No, jestem w szoku. Okej, gadżety kupione. Trochę w tym sklepie czasu spędziliśmy, ale Karol mnie już poganiał, żebyśmy wychodzili, bo chcę bardzo jechać do Maka przetestować tę świąteczną nowość.
No właśnie.
I w ogóle porobimy z tym zdjęcia i koniecznie wbijajcie na Sweet Planetowego Instagrama, bo dobijamy już prawie dziesięć tysięcy followów.
No właśnie, ale to dopiero po filmie widzę, bo teraz jeszcze test Maka. Na koniec Natalię przypomnimy, nie? Żeby widzowie weszli, no bo fajnie byłoby dobić dziesięć koła followków i tam też będziecie jakby pierwsi dowiadywali się o rzeczach. Nie, nie pierwsi, tutaj będziecie pierwsi.
Zobaczymy, jak to będzie.
Tak? No dobra, tak czy inaczej tutaj na kanale też będziemy dawali wam znać, ale no Instagramka Sweet Planet obserwujcie i w ogóle mamy takie kulki, jak widzicie, w kolorach niebiesko-różowych, czyli Sweet Planetowych. Aj, Natalia, przykro mi, no nie możesz usiąść na koniu, wiem, że bardzo chciałaś. Widzowie, Natalia mi tutaj poza nagraniem mówiła, że chciałaby usiąść, ale no jak widzisz, Natalia, nie możemy niestety.
Ale Karol, z ciebie żartowniś.
<laughs> Trochę zmroziło, nie? Chyba.
No dobra, przyjechaliśmy w końcu do Maka i czas zamówić świąteczną rzecz, bo w ogóle nie mówiliśmy chyba, co to jest.
Chyba nie, no.
To jest to świąteczne McFlurry. Ja już w ogóle nie pamiętam, kiedy ostatnio jedliśmy McFlurry, bardzo dawno temu.
Bardzo dawno, ale w ogóle to jest nietypowe, dlatego że pierwszy raz chyba jest McFlurry na święta, plus...
Pierwszy raz jest chyba świąteczna rzecz.
Patrzcie, widzowie, lepsza strona zimy, a tu jest Natalia ten.
Zobacz, są choinki normalnie i gwiazdeczki.
O, to jest taka posypka, okej, ale ta lepsza strona zimy to jest chyba takie samo logo jak przy Drwalu, nie? Bo Drwal niedługo wchodzi.
Mhm.
McFlurry zimowe, patrzcie widzowie, normalnie.
Z karmelem bierzemy, nie?
Yy, z karmelem, no. Nie, stop, Natalia, to jest czekoladowe, nie, nie, bierzemy waniliowe.
A, okej, to nie.
Ale byśmy się wkopali, widzowie.
Ciekawe, czy będzie polewa piernikowa.
Patrz, można spersonalizować, aha, można tylko odjąć polewę karmelową.
Ale fajnie, jakby była piernikowa, to byłoby jeszcze lepsze.
No dobra, karmelowe też będzie git.
Ale niestety jest to jedyny produkt zimowy.
No właśnie, chcielibyśmy coś jeszcze przetestować, ale póki co tylko to weszło.
No dobra, w końcu przyszło nasze McFlurry. Ma ono po pierwsze bardzo dużo karmelu, chyba więcej niż zawsze.
No, niepożałowane.
Gwiazdeczki, są choinki, ale czuję się troszeczkę zawiedziona.
Czemu?
Bo na necie widziałam, że one mają inne opakowania i jest tutaj napis zimowe McFlurry.
Ty, faktycznie, zostaliśmy oszukani, wzięliśmy zimowe McFlurry, a mamy w zwykłym kubeczku.
Takie coś możemy wybaczyć, bo w środku jest zimowe.
No właśnie, jest potężnie na, naładowany wszystkiego, więc zobaczymy, jak będzie w smaku.
Ej, mega dobre są te ciasteczka. To jest w sumie taka czekolada bardziej.
Tak?
Mhm.
Czyli nie, nie pierniki?
Nie, nie są to pierniki, jest to taka czekolada, taka zielona czekolada i mleczna. Bardzo dobre.
Ty, no faktycznie, wygląda to ciekawie, sporo tego karmelu, bardzo dużo, ale...
Ale ma inny smak niż jak jest z samym Twixem, serio. Albo sobie wmawiam, nie wiem.
Ej, smakuje zupełnie inaczej niż się spodziewałem. To jest taki inny posmak, niby czekolada, ale taka, taka, taka trochę w cukierki wpadająca, nie?
Mhm. dziewięć na dziesięć.
Tak, dziewięć na dziesięć? Dla mnie takie osiem na dziesięć.
Mega szkoda, że jest tylko ta jedna rzecz, tak jak mówiłam, ale w ogóle muszę zabrać to Karolowi, bo on już prawie cały zjadł.
Ty, Natalia...
I tak jak mieliśmy tą kawę latte piernikowe, ja biorę, a tam jest puste nagle. <laughs> Napiłam się dwa razy może. No i niestety widzowie się spóźniłam. Zobaczcie, ile tylko tych czekoladowych ciasteczek mi zostało.
Widzowie, przyznaję, że trochę się zapomniałem, to ja mogę ci wziąć drugiego, jak chcesz, bo... <laughs> Ale o, od razu jak powiedziałeś, że ten, że taka była sytuacja z kawą, to sobie to spojrzałem na tego loda i mówię, o nie, znowu jest to samo.
Nie.
I serio, ja mogę iść po drugiego, jak chcesz.
Nie, nie chcę, dzięki. No dobra, w końcu udało nam się dojechać do domu i w ogóle na wstępie obiecaliśmy wam, że pokażemy, jakie nowe produkty pojawią się w naszym sklepie i mogę wam zdradzić, że będą cztery, a nawet pięć dostaw.
Wszystkiego Natalia nie pokazujemy, bo tak, żeby też widzowie mieli niespodziankę, ale takich kilka najciekawszych produktów możemy zdradzić, co?
Ogólnie domówiliśmy sporo rzeczy, które się wyprzedały i widzieliśmy, że byliście nimi zainteresowani, ale zamówiliśmy też sporo nowości. Nie możemy wam powiedzieć, kiedy dokładnie ta dostawa wjedzie na sklep, bo mamy tyle dostaw, że ciężko nam powiedzieć, kiedy uda nam się to wprowadzić po prostu wszystko na stronę.
Tak, więc po prostu śledźcie stronę, sprawdzajcie też naszego Instagrama Planetowego, bo no tam damy wam znać.
Bardzo możliwe, że ta dostawa już jest na stronie, więc musicie sprawdzać. Ale z przykładowych nowych produktów, które się pojawią, będzie taki Snickers. On jest w ogóle o smaku brownie.
Tak, to jest Snickers Peanut Brownie, on jest mega fajny, ja z chęcią Natalia go spróbuję, bo jeszcze go nigdy nie jedliśmy, ale wydaje mi się, że będzie dobry, bo wygląda fajnie.
Mamy też nowe Lotte Koalas, one w ogóle były hitem. One tak schodziły, tak wam się one podobały?
Tak. Mieliśmy smak waniliowy i czekoladowy, nie? A tu jest biała czekolada, więc to też wydaje mi się będzie wam smakowało.
Tak. I będzie jeszcze truskawka. Będą też żelki, które były o smaku gumy balonowej. Niestety nie mogę wam obiecać, że tamte będą, ale walczymy, cały czas walczymy.
Walczymy, tak? Póki co udało nam się dorwać żelki kolowe, bo kolowych chyba jeszcze nie mieliśmy na sklepie, więc warto mieć jakieś.
Tak.
Tutaj kolejne żelki, tym razem smerfowe. Dalej Natalia, co mamy? Mamy Milkę.
Świąteczne rzeczy Milki. Obiecaliśmy wam, że pojawi się dużo takich nowości i będzie ich naprawdę całkiem sporo. Poza jakimiś czekoladkami będą też Mikołaje, będą białe, będą chrupiące, będą orzechowe, no naprawdę wszystkie.
Oj, tak jest. Ale Mikołaj to nie wszystko, bo zwróćcie uwagę, że mamy takie drażetki Milki. Te drażetki są mega ciekawe i one też są bardzo trudno dostępne, a już niedługo będziecie mogli kupić je u nas.
Bardzo dużo osób kupowało też popcorn Werther's i postanowiliśmy, że kupimy go jeszcze w drugim smaku dla was.
Tak jest, bo mieliśmy taką paczkę z czerwonym, nie? One były Bardzo trudno dostępne i szybko zeszły.
Mhm.
Teraz zamówiliśmy i tamte i jak widzicie nowe niebieskie.
Poza tym będziemy mieli sporo mamby i coś, na co długo czekaliśmy, czyli rizysy świąteczne.
Tak jest, widzowie, Reese's White Trees, tak to wygląda. To też jest taka wersja świąteczna, więc no idealnie.
I to nie będą jedyne, tak mogę tyle zdradzić.
Tak, będą jeszcze inne smaki. No i to jest coś, czym się mega jaram, bo jest to taki makaron cheetosowy. Mamy dwa smaki zamówione, to jest ym, smak jalapeno i mamy jeszcze Flaming Hot, jak ktoś lubi ostre.
Ja pamiętam, jak byliśmy w Mediolanie i ja zobaczyłam ten makaron i stwierdziłam, że Karol, musimy go brać i pamiętasz, jak go wieźliśmy do
Tak, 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 testowaliśmy go kiedyś, mega to było ciekawe.
Bardzo dobry był, no. Poza tym będziemy mieli żelki Sour Patch o smaku niebieskiej maliny, bo niebieska malina to też jest jakiś hit.
Tak, to jest hit, to schodzi jak złoto, widzowie, mega dużo tego kupujecie, więc takie nowe żelki też się pojawią.
Będzie jeszcze więcej świątecznych rzeczy Haribo i co jeszcze będziemy mieli? A, to akurat takie dosyć memowe.
Widzowie, wzięliśmy dla mema, będziemy mieli dwa lewe Twixy jak coś, nie? To, to nie będzie prawy i lewy Twix, tylko to są dwa lewe Twixy. Tego nie wzięliśmy jakoś mega dużo, ale stwierdziliśmy, że w sumie tak o, dla mema możemy je zamówić.
No, to oczywiście są tylko niektóre nowości, bo wszystkiego nie będziemy wam zdradzali, ale możecie zauważyć, że są różne rzeczy. Są rzeczy świąteczne, są jakieś żelki, są, są batony właśnie.
Batony, będą też chipsy, więc widzowie, po prostu...
Będzie też kakao, no naprawdę wszystko będzie.
Tak, wbijajcie na stronę, sprawdzajcie, czy te rzeczy już są, bo wydaje mi się, że powinny już być.
A jak nie, to niedługo się pojawią.
Tak jest, na Instagramie będziemy dawali wam znać i no kupujcie, bo ostatnie, <laughs> ostatnie produkty zeszły bardzo szybko.
Ale na tym będziemy kończyli ten odcinek, bo musimy go zmontować, musimy dodać dla was nowości na stronę, bo to trochę trwa i musimy już to zacząć to robić. No i co, zostawiajcie suba, łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Nie.